Witajcie w lekcji łączenia kart Tarota z Malty. Mam nadzieję, że będę mogła częściej nagrywać lekcje z takich pięknych miejsc jak to. Karty na ten weekend to szóstka denarów i dziewiątka denarów. Dzisiaj nieco inne i inaczej podchodzę do, do szukania połączeń, dlatego że pierwsze, co zwróciło moją uwagę, to to, że mamy tutaj wzrost liczb. Mamy sześć i dziewięć, czyli progres. I, i za tym idę. Tak jak wcześniej mówiłam, że czasem szukam tego słowa klucza i potem dopełnienia w drugiej karcie, tak tu moją pierwszą intuicją było to i tego się trzymam. Czyli co potrzebuje zrobić człowiek, żeby być w tej dziewiątce, bo wzrastamy, żeby dojść do tego miejsca, gdzie jeszcze musi wykrzesać odrobinę siły, odrobinę energii, odro... a może nawet całkiem dużo, żeby zakończyć pewien projekt. Buławy to ogień, czyli pomysł, idea, inicjatywa, którą rozpoczął dawno temu, jakiś czas temu. Jest teraz pewna przeszkoda. Widać, że brakuje mu sił, widać, że jest pobity. Co potrzebuje w związku z tym, żeby dopełnić, dojść do tego końca? No potrzebuje sięgnąć po pomoc, pomoc materialną, ale materia to nie tylko pieniądze, pamiętajcie, materia to jest, to są zasoby, wszelkie zasoby. To może być czas, pożyczyć od kogoś czas, na przykład wziąć urlop, żeby dokończyć budowę domu. Bardzo by to było w tym temacie, chociaż bardziej by tu były denary. Pożyczyć pieniądze, owszem, tak jak pożycza ten, ta osoba. To jest kolejna rzecz, która zwróciła moją uwagę. Zwróćcie, osoba, która dostaje pieniądze, ma przepaskę na głowie i ten mężczyzna tutaj ma też przepaskę na głowie. Dlatego dla mnie to jest ta sama osoba. Najpierw trzeba pożyczyć te pieniądze, może pożyczyć od kogoś siły, poprosić kogoś o pomoc, żeby fizycznie na przykład pomóc, o czas, albo o inne rzeczy, które potrzebujesz, żeby dojść do tego momentu, do tej dziewiątki, a z tej dziewiątki prawdopodobnie już niewiele trzeba, żeby zakończyć swój projekt, czyli dojść do dziesiątki, która kończy to, co potrzebujesz skończyć. Przypominam jeszcze raz dla osób, które uczą się, są zainteresowane tarotem, żeby jak wycią- kiedy wyciągniecie dwie karty, żeby też um, zobaczyć, jak te karty będą wyglądały, kiedy zmienicie kolejność. To Wam pomoże w interpretacji tej kolejności. Bo tu jest odwrotna sytuacja. Jestem sama, sama się z tym zmagałam, próbowałam sama i w ostateczności co? Musiałam się zwrócić do pomoc, bo nie dałam rady. A tu jest to najpierw, czyli jeżeli pożyczę, to dam radę. I tego Wam życzę. Miłego weekendu.